No siema widzowie, dzisiaj będzie mój pierwszy raz na Craftplayu, a ja już bez zbędnego przedłużania zaczynam film. Dobra widzowie, ja już jestem na Craftplayu, jak już mówiłem, nie było mnie tu mega długo, jakby kiedyś grałem, ale potem zapomniałem hasła, więc powiedzmy, że pierwszy raz, jak mówiłem, i lecimy solówkę. Dobra widzowie, ręka się zaczęła, jak widzicie wybrałem niebieskich, niebieską drużynę, bo tak. <clears throat> Nie zabronicie mi. Okej. Będzie XD, jeśli będzie cofać bloki przy speedbridge'u. Czekajcie widzowie, bo zapomniałem taśmy nakleić. Gdzie jest ten koniec? O. Dobra widzowie, już nakleiłem. Oho, prawie na zbrojkę mnie starczy, to okej. <clears throat> Ja wam w ogóle opowiem dziwną historię. Bo jak w sobota, czyli wczoraj, nie wiem kiedy wy to widzicie, a dla mnie to jest wczoraj, bo nagrywam to w niedzielę. Wy pewnie to w poniedziałek widzicie, ale nie wiem. Jak byłem w sklepie, kupowałem sobie adidaski, mogę wam potem pokazać jakie. To jak wracam, to patrzę na Discorda, a tam jakaś dziewczyna, jakiś chłop się do mnie wszczepili, że mam coś usunąć i tak dalej, nie? To ja piszę, co mam usunąć XDDD? I oni mi piszą zdjęcie Sandry, nie? Ja takie, ta dziewczyna to jest Sandra, nie? Ja takie, co? I on mnie dodaje na jakąś grupkę. Jak nawet nie mogłem dokończyć mówić, to on mnie od razu wywala z tej grupki i po prostu ja go blokuję, nie? A tej, jakby ja z nimi grałem. Tu jest ta Sandra, jej jeszcze nie usunąłem ze znajomych na Lunarze. Ale była. Czekajcie, to kto był? To był czerwony. On żyje? Żyje. Okej. Tylko gdzie on jest? Gdzie on jest? <clears throat> Rozumiem. Chyba na górze jest, wiecie? No, jest. Jest nasz pan. <clears throat> Pan czerwony. Witam. O cię kurde. O kurde. <laughs> O kurde, pół serca. Widzowie.
To jest właśnie problem. Ale wezmę sobie na razie jedno TNT. Jednego fireballa. Spróbuję gdzieś polecieć. <clears throat> Bo ja na Craftplayu, jak widzicie po tytule i na początku, pierwszy raz gram. No jak pierwszy, no. Grałem tam rok temu. Sorry, że nie robię tam jakiś super dobry. Dobra, czyli Fireball Jump tu nie działają. Chodziło mi o super dobre te bridge. Czemu te fireballe tu nie działa? <clears throat> Odłożę jedno TNT i zobaczę, jak działają TNT-ki. Bo pamiętam, że Craftplay się sławił z mega dobrych TNT jumpów. Fajnie. Rozumiem, że gdzie patrzę, tam lecę, tak? Ech, kurde. Ale jestem pro. Ale dobrze gram, widzowie. Wow. A mogę? A mogę. <laughs> XD. Co ja będę miał go tutaj? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale dobra. Okej. Ja bym trochę podbudował się. Jak te TNT działają? Oho! Tam gdzie patrzę, tam lecę. Dobra, są mega dobre te TNT-ki. Okej. Chyba będziecie musieli się spodziewać więcej filmów z Craftplaya, wiecie? Jak tutaj takie dobre TNT-ki są. Kurde, chciałem skoczyć. A gdzie są w ogóle diaksy? Tam. Czemu TNT nie wziąłem? Kurde. O, widzę, tylko ja mam łóżko. Muszę uważać. On mi drink daje i chce robić ze mną jakieś dziwne akcje. Ile ty masz lat? 17. Oj, dobrze! Dobre są. To gdzie on jest? Okej, jednak jest na mojej bazie. Co jest, widzowie? Jaki on powalony jest. On jest odklejony. Chyba mu kupię klej na urodziny, wiecie? O, nie no, serio! Odklej! Dobra, w sumie będę już się żegnać, widzowie. <laughs> Nara, widzowie. Nara.